w rozwoju człowieka nie tyle do małpy, jak przypisał sobie w plagiacie Darwin, ni do psa, Pawłow swoje doświadczenia praktyczne, czy świni, Orwell rozgrzaną trockizmem suchotnika wyobraźnię etnicznego Żyda, co raczej przechodzeniem w rozwoju wstecznym z powrotem poczwarki do kokona, biorąc pod uwagę przy użyciu tej figury metaforycznej, że osobniki badane zalicza się do motyli, ze względu na to, iż jeden ma tyli, a drugi tyli. Co potwierdził ostatnio wynik obserwacji poczynionych pod wspólnym prysznicem, dokonanych we wrześniu bieżącego roku na różnojęzycznej grupie wielotysięcznej populacji uczestników Campus Party 2013 w Londynie, jak również osobników ustawiających się ochoczo do badań środowiskowych z ogonami w dłoni, dyndając w ogonkach przy publicznych pisuarach w miejscu pobytu i naszych badań przy Stadionie Olimpijskim w Greenwich na arenie O2. Punkt piąty. Gdyby Kaczyński jeden z drugim zaliczył przed obroną pracy doktorskiej jako tako egzamin z języka angielskiego, to czy pozwoliłby sobie wmówić po paru latach przy pisuarze w hotelu Marriott, że najszczęśliwszą nazwą partii w Polsce może być dla niego PiS, wymawiana przez Polaków po angielsku PiS, z naciskiem dłużej na głoskę S. Pozostałby pewnie przy owianej złą sławą żydowskiej sitwy nazwie Porozumienie Centrum. PiS kojarzy się bowiem każdemu z pisuarem i szczaniem, olewaniem wszystkiego, jak wczoraj artystki ze spalonego Majdanu oszczały bohatersko fotografię Juszczenki. Dzisiaj możemy natomiast na tej choćby podstawie z całą pewnością stwierdzić u obu braci Kaczyńskich ślepotę taką samą, jaką stwierdzono na polecenie Jaruzelskiego u Gomułki w grudniu 1970 roku, 2 lata po wypromowaniu przez Gomułkę z Moczarem licealisty Michnika, wycierającego naówczas grzecznie klamki u masona Słonimskiego. Na fałszywego opozycjonistę w PRL-u wypromowali Buba jeszcze przed maturą. Ojciec Michnika nosił nazwisko Szechter w Komunistycznej Partii Ukrainy i Białorusi, gdzie był aktywny po 17 września 1939, kiedy to Żydy z własnej woli przechodziły masowo do ojczyzny proletariatu na wschód z paszportem upoważniającym do jednokrotnego przekroczenia rzeki Bug na podstawie porozumienia o przyjaźni i braterskiej współpracy wzajemnej między Żydokomuną Stalina a uznanymi osobiście przez Hitlera za Aryjczyków socjalistami. Zanim wypromowany skokowo w Magdalence przez Kiszczaka, Michnik z termosem, kuroń od gadania o zupce na kasie kasyna, nie przejął w osobniczym rozwoju skokowym gazety ze znaczkiem Solidarności z rąk Wałęsy, zajętego budową za pierwszy milion domu przy Polanki w Gdańsku. Punkt szósty. Nie ma się czego wstydzić, jak nie ma się za co chwycić. Zauważył pewnie Jarosław Kaczyński w kolejnej sytuacji kryzysowej, w której znalazł się z własnej wszak woli, nie rozwojowo przecież, ale zwisowo, co zdaje się być u niego konstansem, po powrocie z hucpy ochrzczonej medialnie mianem rewolucji na Majdanie w Kijowie. Lech Kaczyński przynajmniej odwołał jeszcze swojego czasu zaplanowane w ramach oficjalnej wizyty na Ukrainie złożenie biało-czerwonej wiązanki na zbiorowej mogile skrywającej zwłoki ofiar ludobójstwa popełnionego przez żydokomunistyczne NKWD na oficerach Wojska Polskiego.
Lech musiał mieć wtedy telewizor w pałacu prezydenckim, zwanym po jego śmierci domem Marty Dubienieckiej Kaczyńskiej i zięcia D., który czuł się w pałacu namiestnika cara jak w domu ojca swego, partyjnego TW SB. Więc widział chyba prezydent prognozę pogody. Jeżeli nie spał, zmożony snem sprawiedliwego przed ekranem, zamulony winem po odejściu gości, zapowiadano wyraźnie 27 stopni mrozu w Charkowie, gdzie nie doleciał jednak na szczęście cofnięty w rozwoju osobowym skokowo kaprysem własnym, nie wygłosił odczytu o solidarności masońskiej na miejscowym uniwersytecie. Obył się bez rozmowy satelitarnej z bratem, nie złożył wiązanki na grobach zabitych oficerów Wojska Polskiego. A może i przypomniał sobie wtedy w ostatniej chwili, że w Charkowie pobierał nauki na szkole KGB ich rodzony wujek, dobroczyńca rodzinny, o którym przypomina nie tylko ten pistolecik na Tuska noszony w kondonierce przez kogo trzeba i nie tylko budowla zajęta po tak zwanym wyzwoleniu się ze skrupułów drobnomieszczaństwa małomiasteczkowego Skierniewic przez świętej pamięci pani matkę po wejściu do Polski za armią sowiecką oddziałów KGB i Smiersza. Białogłowy, białki, o włosach czarnych jak smoła, bicz tatarski, który ta niewiasta kręciła we wspomnieniach syna za łączniczkę w Powstaniu Warszawskim w odległych dla bezpieczeństwa Skierniewicach. Punkt siódmy. Zanim w Kijowie zapanowała dziś ponowa, zanim spadł z nieba kopny śnieg na zaśmiecony Majdan, był tam Kaczyński, jak Lenin był w Poroninie, przed żandarmami cara się krył, nim rewolucja wstrząsnęła światem, zanim się carski obalił tron, Jarek Kaczyński przecierał swoim na Ukrainie drogę do Europy, chociaż już było i tak skokowo w rozwoju osobowości rakiem, że Jarosław Kaczyński zrobił się nie wiedzieć czemu nieufny. Po śmierci brata nikomu nie wierzył, wszędzie wietrzył spiski. Rydzyński, definiując teorię kryzysu Kaplana, nazywa rzecz po imieniu, przytaczam, proces uruchamiania nowych, adekwatnych mechanizmów obronnych połączony jest z napięciem psychicznym, a często z lękiem i uczuciem zagrożenia. Im silniejsze są zaburzenia psychiczne tego typu, tym bardziej rośnie zapotrzebowanie na psychoterapię. Koniec przytoczenia, opus citatum 549. Po dniu 10 kwietnia 2010 roku, w którym zginęło nie z własnej woli i nie na życzenie najbliższych osób, lecz przez cudzą głupotę 96 Bogu ducha winnych ludzi. Jarosław Kaczyński brał na własną rękę, jak wyznał to przed kamerami, jakieś lekarstwa, prochy czy narkotyki, środki otumaniające, cofające skokowo organizm do stanu sprzed kryzysu, do czasu, w którym miał prawo po głupkowatym zameldowaniu o wykonaniu zadania przez brata, wybranego na pierwszego urzędnika w państwie, przystopować wulkan euforii pytaniem: sam się wybrałeś? Czy z pomocą Państwowej Komisji Wyborczej i głosów przeliczonych na liczydle w Rosji? Punkt 8. Przytoczmy jeszcze może uwagę z definicji teorii kryzysu Kaplana, w której profesor Rydzyński zamyka to, co zdaje się być najbardziej istotne w ocenie skokowego charakteru rozwoju do tyłu Jarosława Kaczyńskiego, a co my nazywamy zacofaniem rozwojowym, patologicznym zaparciem w procesie ulegania fascynacji obłędem.
Przytaczam. Każda sytuacja kryzysowa wywołuje więc stany zbliżone do nerwic, które ustępują z chwilą zreorganizowania mechanizmów przystosowawczych. Jeżeli natomiast problem wywołujący kryzys nie zostanie rozwiązany, dochodzi do utrwalenia objawów nerwicowych lub do psychopatyzacji osobowości, a nawet do rozwoju psychozy reaktywnej. Koniec przytoczenia ibidem. Nie należy diagnozować na odległość, wydawać wyroków, orzekać zaocznie z rażącym naruszeniem prawa, albowiem nie wolno w państwie prawa, w członku Unii Europejskiej pozbawiać kogokolwiek bezpodstawnie wolności, ani bezprawnie dobrego imienia. Nie można dla kaprysu sądzących, czy dla wygody psychiatry, ani nawet dla honoru organizacji. Czytaj, dla zachcianki kurdupla jadącego windą wyjąć z kondonierki pistoletu i powiedzieć do Tuska żartem: ta maszynka cię dzisiaj rozpierdoli. Wiersz napisany z okazji 40. rocznicy wyzwolenia mojego ojca przez oficera Ludowej Armii w Myszyńcu na Kurpiach. Tytuł wiersza: Wyzwolenie. Oficer zerwał biało-czerwoną opaskę z ramienia chłopaka. Ta maszynka cię dzisiaj rozpierdoli, powiedział, wciskając mu automat w brzuch. To były jedyne słowa, jakie umiał po polsku. Tyle ojciec rozumiał po rosyjsku. We Frankfurcie nad